Firma PENN, legenda wśród kołowrotków, firma amerykańska, znana głównie spinningistom, bo produkty od lat oferuje właśnie dla nich. No ale przyszły takie czasy i całe szczęście, że również tak znamienita amerykańska firma zajęła się kołowrotkami dla karpiarzy. Mam tutaj trzy modele Penna, które powinny karpiarzy zainteresować, ale każdy z nich jest zupełnie inny. To jest PENN Affinity 7000, kołowrotek bez wolnego biegu, kołowrotek Big Pit do dalekich rzutów przede wszystkim. Następny kołowrotek to jest PENN Affinity LTD Live Liner z wolnym biegiem szpuli. No i trzeci, którego nazwa może być zwodnicza, bo to kołowrotek, który nazywa się Spinfisher. Oczywiście kołowrotek spinningowy, ale fantastyczny kołowrotek, który również może być używany przez karpiarzy głównie do wywózki. Jak te kołowrotki wyglądają, no to za chwilę przekonamy się. PENN Affinity 7000. Od razu dodam, że jest również większy model, 8000. Co charakterystyczne? Szpule. W komplecie są dwie, ale dwie różne. To jest standardowa szpula do takiego typowego łowienia również z wywózki. 270 metrów żyłki 0,35, ale ta druga szpula jest zupełnie wyjątkowa i to jest rzecz, która jest dość rzadko spotykana w kompletach do kołowrotków. Mianowicie bardzo płytka rzutowa szpula. Chociaż ona jest tutaj oznaczona jako szpula do plecionki, sądzę, że jej główne zadanie to właśnie jest dalekie rzucanie. Kiedy zastosujemy tak płytką szpulę i dość cienką żyłkę, bo zależy nam na tym, żeby jak najdalej rzucić, zupełnie inaczej wygląda rzut niż przy głębokiej szpuli, kiedy dużo tej żyłki jest nawinięte, kiedy ona jest ściśnięta. Oczywiście można tutaj używać również cienkiej plecionki. Też tutaj mieści się sporo, bo aż 270 metrów plecionki 0,18. Korpus bardzo kompaktowy, doskonały do rzutu, dlatego że świetnie nam się układa razem z wędką w ręce. Aż 10 łożysk, 9 łożysk typowych, kulkowych, plus jedno łożysko oporowe.
Hamulec typu Quick Drag to dzisiaj prawie standard we wszystkich tego typu kołowrotkach typu Big Pit, oczywiście bez wolnego biegu, bo takim kołowrotkiem jest właśnie Affinity. Myślę, że do wszelakiego rodzaju łowienia ten kołowrotek jest predysponowany, bo jak już mówiłem, zarówno do dalekich rzutów, jak i przy zastosowaniu tej drugiej szpuli do wywózki. To jest pierwszy bazowy i podstawowy karpiowy kołowrotek firmy PENN. Jego w pewien sposób rozwinięciem jest następny kołowrotek, czyli PENN Affinity LTD. To jest kołowrotek z wolnym biegiem szpuli. On jest jeszcze bardziej pojemny od tego, o którym mówiłem wcześniej, dlatego że mieści 415 metrów żyłki 0,35 mm. Ma 8 łożysk kulkowych i jedno oporowe. No i oczywiście to wszystko, co kołowrotek z wolnym biegiem powinien mieć, a więc natężenie nacisku szpuli, tutaj regulowane, wolny bieg, który włączamy zarówno korbką, jak i możemy go wyłączyć mechanicznie samą dźwignią. Hamulec, dokładny hamulec. No i w kolorze czarnym, co dzisiaj jest oczywiście standardem, bo to jest modne. W matowym, czarnym kolorze kołowrotki. Wolna oscylacja, która pozwala na bardzo precyzyjne i dokładne nawijanie żyłki. Dla tych wszystkich, którzy lubią używać kołowrotki z wolnym biegiem szpuli, to jest całkiem dobra propozycja. Oczywiście zapasowa szpula, co też powinno przynajmniej, powinno być standardem w tego typu kołowrotkach. I jeszcze jedna ciekawostka. Korbka tego kołowrotka standardowa, kiedyś drewniane korbki były niezwykle popularne, karpiarze nie lubili niczego innego. Natomiast firma PENN zaproponowała rzecz alternatywną. Drugą korbkę wymienną z rączką gumowaną, która doskonale trzyma się ręki, nie ślizga się jak w przypadku drewna. No, nie wygląda tak ekskluzywnie, ale jest jak najbardziej użyteczna, więc jeżeli ktoś woli taką korbkę, proszę bardzo. Jeżeli ktoś woli rączkę drewnianą, może też taką założyć. No i trzeci kołowrotek Firmy PENN, najcięższy z nich, to od razu mówię, dlatego że on całą obudowę ma metalową. Jest to niesłychanie wytrzymała, mocna maszyna. Myślę, że dla tych wszystkich, którzy łowią z wywózki, to jest doskonała propozycja. Kołowrotek no, nie do zdarcia, tym bardziej, że raczej nie powinniśmy się obawiać przy wywózkach gdzieś u jakimś uderzenia o kamień, o łódkę, jeżeli łódką pływamy, bo to jest metalowa obudowa. Bardzo, bardzo mocna konstrukcja. Kilka elementów oczywiście bardzo istotnych, których tutaj nie widzimy, między innymi przekładnia tego kołowrotka, która jest wykonana ze stali nierdzewnej. Ale nawet takie drobne elementy, których nie spotyka się w innych kołowrotkach, tutaj są. Między innymi ten gumowany pierścień na szpuli. Wiemy, jak często mamy kłopoty z założeniem żyłki na szpulę przy nawijaniu żyłki, bo to nam wszystko się ślizga. Ten pierścień fantastycznie temu zapobiega. Jeżeli żyłkę tutaj się na ten pierścień założy, nic tutaj się nam przy nawijaniu ślizgać nie będzie. Drobiazg niby nieistotny, ale jednak zaoszczędza nam sporo nerwów w czasie nawijania żyłki. Ten kołowrotek działa na 6 łożyskach. Myślę, że dla tych wszystkich, którzy lubią wywózki, którzy łowią przede wszystkim z wywózki, to jest dobra propozycja, tym bardziej, że ten kołowrotek mieści naprawdę ekstremalne ilości żyłki, bo aż 440 metrów żyłki 0,35 mm, a kiedy używamy plecionki, a wiadomo, że plecionka mniej więcej 0,20, 0,22, no to spokojnie 600, a może nawet i 700 metrów tej plecionki tutaj wejdzie, więc możemy łowić we wszelkich możliwych sytuacjach. Ten kołowrotek również ma, jak i pozostałe, zapasową szpulę i co ciekawe, on ma płytką szpulę doskonałą do dalekich rzutów. Tak więc ten kołowrotek możemy zastosować nie tylko do wywózki, ale również do rzucania na duże odległości, kiedy założymy tę płytką szpulę, na którą też sporo wejdzie, bo aż 155 metrów żyłki 0,25, a przy naprawdę ekstremalnych rzutach, kiedy musimy łowić bardzo daleko, no to absolutnie to nam wystarczy. Kiedy ktoś zechce jeszcze cienką plecionkę, to tym bardziej.